Mam 30 lat i od kilku lat pracuję w dużej firmie, gdzie mój szef ma 35. Z początku myślałam, że to będzie zwykła, spokojna praca, ale szybko okazało się, że moje życie zawodowe stanie się prawdziwym polem bitewnym. Każdego dnia przychodziłam do biura z nadzieją, że uda mi się zrobić wszystko na czas, a jednak on zawsze oczekiwał czegoś więcej. Mówił, że plan to tylko początek, a prawdziwa wartość pracownika mierzy się jego zdolnością do przewyższania oczekiwań. Początkowo starałam się nie zwracać uwagi na jego wymagania. Wierzyłam, że ciężka praca zostanie w końcu doceniona. Jednak z każdym dniem było coraz trudniej. Terminy stawały się krótsze, zadania bardziej skomplikowane, a jego spojrzenie surowe i krytyczne. Czułam, że nie mogę zrobić niczego wystarczająco dobrze. Nawet kiedy zostawałam po godzinach, plan nadal wydawał się dla niego niewystarczający. Najtrudniejsze było to, że nikt w pracy nie zauważał mojego wysiłku. Koleżanki opowiadały o swoich sukcesach, o awansach i pochwałach, a ja czułam się niewidoczna, jakby moje starania nie miały znaczenia. Moje życie prywatne zaczęło cierpieć. Spotkania z przyjaciółmi stawały się coraz rzadsze, a każda próba odpoczynku kończyła się poczuciem winy, że powinnam pracować jeszcze więcej. Jednak nie chodziło tylko o ilość pracy. Był w tym coś więcej, coś, co sprawiało, że czułam się zmęczona i zagubiona. Jego oczekiwania nie dotyczyły tylko planów i wyników, ale także mojej gotowości do podporządkowania się jego rytmowi i jego wizji pracy. Każdy mój błąd był powodem do krytyki, a każdy sukces natychmiast poddawany był nowym, wyższym wymaganiom. Czułam, że balansuję na krawędzi, starając się sprostać niemożliwym standardom. Mimo tego wszystkiego coś w jego obecności przyciągało mnie. Była w tym mieszanka autorytetu i nieuchwytnej tajemnicy, która sprawiała, że nie mogłam go ignorować, choć wiedziałam, że powinien być jedynie moim szefem. To napięcie między obowiązkiem a czymś nieokreślonym, co czułam, stawało się coraz trudniejsze do zignorowania. Codziennie rano wstawałam z uczuciem ciężaru, ale też z dziwną mieszanką ciekawości i strachu. Każde spotkanie, każde zadanie, każdy jego komentarz wywoływał w moim sercu niepokój, którego nie potrafiłam wyrazić słowami. To była gra, której reguł do końca nie rozumiałam, a mimo tego czułam, że jestem w niej uwikłana coraz głębiej. Z czasem zaczęłam dostrzegać, że nie mogę dłużej polegać jedynie na własnej sile. Musiałam znaleźć sposób, by przetrwać te dni, by zachować równowagę między pracą a sobą, między obowiązkiem a tym, co czułam wewnętrznie. I choć każdy dzień przynosił nowe wyzwania, coś w środku mówiło mi, że to dopiero początek drogi, która może odmienić moje życie w sposób, którego się nie spodziewałam.
Dni w pracy stawały się coraz bardziej wymagające, a presja narastała w sposób, którego nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Czułam, że każdy mój ruch jest obserwowany, każdy dokument analizowany, a każde zdanie oceniane. Jego oczekiwania były jak niewidzialna linia, której nigdy nie mogłam do końca osiągnąć. Czasem myślałam, że moje starania są bezcelowe, ale mimo zmęczenia i frustracji nie mogłam przestać walczyć. Zaczęłam szukać strategii, które pozwoliłyby mi przetrwać ten codzienny stres. Organizowałam swoje zadania z chirurgiczną precyzją, notowałam każdą drobną poprawkę, analizowałam jego uwagi, starając się przewidzieć, co będzie chciał następnego dnia. Nie było to łatwe, on zawsze znajdował nowe wyzwania, często w ostatniej chwili zmieniając priorytety. Mimo to zaczęłam dostrzegać własne postępy. Małe sukcesy dodawały mi siły, choć były niewidoczne dla innych. Jednocześnie w mojej głowie narastało poczucie ambiwalencji wobec niego. Był wymagający, czasem nieprzyjemny, ale w jego sposobie bycia była też nieuchwytna fascynacja, która sprawiała, że moje serce przyspieszało. Czułam, że te uczucia są niebezpieczne i nie powinny istnieć, ale z każdym dniem stawały się coraz bardziej intensywne. Nie mogłam ich ignorować ani zlekceważyć. Nocami analizowałam każdy nasz kontakt, każdy gest, każde spojrzenie. Czułam, że stoję na granicy między profesjonalizmem a czymś, co wcale nie powinno mieć miejsca. Z jednej strony była moja lojalność wobec pracy i samej siebie, z drugiej niewytłumaczalne napięcie, które wypełniało każdy zakamarek mojej świadomości. Było to wyczerpujące, a jednocześnie wciągające w sposób, którego nie potrafiłam nazwać. Nie mogłam już dłużej działać na autopilocie. Postanowiłam zmienić podejście, znaleźć sposób, by odzyskać kontrolę nad własnym życiem, a jednocześnie nie tracić siły w tym zawodowym labiryncie. Każde zadanie zaczęłam traktować jak wyzwanie, a nie jak ciężar. To pozwoliło mi odzyskać poczucie własnej wartości i poczucie, że mimo trudności nadal potrafię wyznaczać granice. Czułam, że moja relacja z szefem wkracza na nowy poziom. Choć nadal był wymagający, zaczęłam dostrzegać jego prawdziwe intencje, jego dbałość o jakość pracy i zaangażowanie, które czasem ukrywały się za surowym tonem. Zrozumiałam, że w tym napięciu, w tej codziennej walce, kryje się możliwość rozwoju, zarówno zawodowego, jak i osobistego. I właśnie w tym momencie poczułam coś, czego się nie spodziewałam, poczucie, że mogę odnaleźć równowagę między tym, kim jestem, a tym, kim chcę się stać. Każdy dzień, choć trudny i pełen wyzwań, stawał się częścią mojej drogi, mojej opowieści, którą zaczynałam rozumieć coraz lepiej. A w sercu rodziła się mieszanka satysfakcji, niepewności i ciekawości, która sprawiała, że chciałam iść dalej, niezależnie od tego, co przyniesie przyszłość.
Z czasem zdałam sobie sprawę, że moje życie w pracy przestało być tylko codzienną rutyną. Każdy dzień, każda rozmowa, każde zadanie niosły ze sobą emocje, których wcześniej nie znałam. Czułam, że balansuję na cienkiej granicy między obowiązkiem a osobistym zaangażowaniem, między profesjonalizmem a tym, co trudne do nazwaniu. Nie mogłam już patrzeć na niego wyłącznie jako na szefa, jego obecność wywoływała we mnie mieszankę respektu i napięcia, które stawało się coraz trudniejsze do opanowania. Zaczęłam zwracać uwagę na drobne szczegóły, sposób, w jaki obserwował moje działania, ton głosu w momentach krytyki, gesty, które wcześniej wydawały mi się obojętne. Wszystko nabrało nowego znaczenia. Każde jego spojrzenie stawało się dla mnie wyzwaniem i testem, a jednocześnie czymś, co budziło ciekawość i coś głębszego, czego nie potrafiłam nazwać. Moje dni w pracy zmieniły się w prawdziwy sprawdzian wytrzymałości i cierpliwości. Zadania były trudniejsze niż kiedykolwiek, ale jednocześnie zaczęłam dostrzegać, że potrafię więcej, niż myślałam. Moje umiejętności, które wcześniej wydawały mi się przeciętne, nagle stały się moim atutem, moją przewagą. Czułam dumę z każdego drobnego sukcesu, choć wciąż ukrywałam te uczucia przed światem zewnętrznym. Jednocześnie pojawiła się świadomość, że nie mogę pozwolić, by to napięcie przerodziło się w coś niezdrowego. Musiałam znaleźć równowagę między tym, czego wymagał szef, a tym, co ja potrzebowałam dla siebie. Nauczyłam się mówić dość w myślach, wyznaczać granice wewnętrznie, nawet jeśli na zewnątrz wyglądałam na całkowicie podporządkowaną. To dawało mi siłę i poczucie kontroli nad sytuacją, którą wcześniej wydawało się niemożliwe utrzymać. W mojej głowie rodziły się też nowe pytania. Co naprawdę czuję wobec niego? Czy to tylko fascynacja, czy coś głębszego? Czy mogę pozwolić sobie na to, by emocje przenikały granice zawodowe? Każdego dnia walczyłam z tymi myślami, starając się zrozumieć, jakie miejsce w moim życiu ma ta relacja. Jednak najtrudniejsze było pogodzenie tej wewnętrznej burzy z codzienną rzeczywistością pracy. Każda godzina była pełna wyzwań, a każde zadanie wymagało pełnego zaangażowania. Czułam się wyczerpana, a jednocześnie żywa w sposób, którego wcześniej nie znałam. To napięcie, ta mieszanka strachu i ciekawości zaczęła kształtować mnie na nowo, pokazywać, że mogę przetrwać więcej, niż myślałam. I właśnie wtedy poczułam, że to, co zaczęło się jako ciężka, trudna relacja, powoli zmienia się w coś, co mogło mieć znaczenie dla mnie nie tylko zawodowo, ale i osobiście. Każdego dnia, krok po kroku, uczyłam się siebie na nowo, odkrywałam swoje granice, swoje możliwości, a w tym wszystkim pojawiała się niewidoczna, ale wyraźna nić napięcia, która sprawiała, że wszystko stawało się coraz bardziej intensywne i fascynujące. Pewnego dnia poczułam, że nadszedł moment, w którym wszystko zaczyna się układać w całość. Przez te wszystkie tygodnie, miesiące uczyłam się radzić sobie z presją, odnajdywać równowagę między obowiązkami a własnym ja, kontrolować emocje i jednocześnie nie tłumić tego, co wewnętrznie czułam.
Wszystko, co wcześniej wydawało się przytłaczające, teraz stawało się lekcją, doświadczeniem, które kształtowało mnie na nowo. Zrozumiałam, że szef, choć wymagający, był w tym wszystkim katalizatorem mojej siły. Jego oczekiwania zmuszały mnie do przekraczania własnych granic, do odkrywania potencjału, którego wcześniej nie znałam. To dzięki niemu nauczyłam się nie tylko wytrwałości, ale także rozpoznawania własnej wartości i możliwości, które kryją się w trudnych sytuacjach. Równocześnie nasze relacje ewoluowały. Nadal była między nami subtelna granica profesjonalizmu, lecz napięcie, które wcześniej wydawało się przytłaczające, teraz nabierało innego wymiaru. Stało się wyzwaniem, które dawało satysfakcję i poczucie kontroli nad własnym życiem. Przestałam bać się jego oczekiwań, zamiast tego zaczęłam traktować je jako impuls do rozwoju, który przynosił wewnętrzną siłę i świadomość własnych możliwości. Ostatnie tygodnie były pełne drobnych sukcesów, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. Każde zadanie, które wykonywałam, dawało poczucie satysfakcji, a każde spojrzenie czy gest szefa, które wcześniej budziły we mnie niepokój, teraz wydawały się elementem złożonej, ale poukładanej układanki. Zrozumiałam, że nie wszystko zależy od innych, przede wszystkim zależy ode mnie, od mojego podejścia, od mojej wytrwałości i umiejętności panowania nad sobą w trudnych chwilach. W końcu poczułam, że odzyskuję pełnię siebie. Nie pozwoliłam, by presja złamała moją osobowość. Wręcz przeciwnie, dzięki niej odkryłam, że potrafię stawić czoła wyzwaniom, zyskać pewność siebie i spojrzeć na życie z nowej perspektywy. To było jak przebudzenie. Wszystko, co wydawało się ciężarem, stało się fundamentem mojej siły i niezależności. Patrząc wstecz, widzę, że te trudne relacje i wymagania, które kiedyś wydawały się nie do zniesienia, były początkiem mojej przemiany. Teraz mogę spojrzeć na swoją pracę i na szefa z szacunkiem, z poczuciem osiągnięcia i świadomością, że przetrwałam coś, co na początku wydawało się niemożliwe. A wewnętrzne napięcie, które kiedyś wydawało się ciężarem, teraz jest symbolem mojej siły, mojego rozwoju i umiejętności odnalezienia równowagi nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Wreszcie poczułam spokój, spokój, który wynikał nie z braku wyzwań, ale z umiejętności stawiania im czoła. I wiedziałam, że niezależnie od tego, co przyniesie przyszłość, jestem gotowa, by iść naprzód, z siłą, pewnością siebie i świadomością, że nawet w trudnych relacjach można odnaleźć drogę do własnej wolności i spełnienia.